Żłobki i kluby seniora łączy jedno, to miejsca niezwykle potrzebne. To tam najmłodsi i najstarsi mogą ciekawie spędzić czas.
No ja już pani 26 lat chodzę tutaj do seniorów. I zawsze między koleżankami, nie? To pogra się, to porozmawia i całkiem inaczej człowiek się czuje później niż sam.
Olsztynek jest jednym z miast, które gwarantuje swoim mieszkańcom dostępność zarówno domu seniora, jak i nowego żłobka.
Pierwsza taka ważna inwestycja, trzeba zacząć od ab ovo, czyli od jajka, czyli to jest żłobek, który został w 2017 roku wybudowany dzięki dofinansowaniu z budżetu państwa. Żłobek, który ma 40 miejsc, został przez społeczeństwo Olsztynka przyjęty bardzo tak pozytywnie, bo od paru lat była taka potrzeba. Druga rzecz to jest zorganizowanie Seniora Plus, gdzie dostaliśmy dofinansowanie do prowadzenia tego domu i gdzie też taka potrzeba społeczna była, żeby tych ludzi zaktywizować starszych.
Wiadomo, że była to inwestycja długo wyczekiwana przez rodziców, przez nas wszystkich, przez mieszkańców gminy i miasta Olsztynek. Oczywiście była to bardzo trafna inwestycja, patrząc teraz z perspektywy 3 lat. Zainteresowanie tą formą opieki jest bardzo duże. Mamy do dyspozycji 40 miejsc, wszystkie miejsca są zajęte.
To plastyka, muzyka, rękodzieło, <clears throat> gry planszowe. Mogą wszyscy seniorzy korzystać z bezpłatnej rehabilitacji, gimnastyki. Dom Senior Plus jest przeznaczony dla 25 osób, ale w tej chwili mamy już około 40.
Oba projekty zostały dofinansowane z rządowych programów wsparcia. W województwie warmińsko-mazurskim takich inicjatyw jest znacznie więcej.
W naszym województwie to tutaj mamy 168 żłobków, mamy 38 klubów dziecięcych, a więc to jest ponad 5000 dzieci. Rząd wspiera, wojewoda wspiera, my jako województwo również wspieramy, a więc to jest inwestycja bardzo potrzebna dla społeczeństwa, dla ludzi, a szczególnie dla dzieci. A także również Senior Plus, 14 domów Senior Plus, mamy również kluby Senior Plus, a więc to jest dowartościowanie ludzi starszych, seniorów.
Żłobek Miejski i Klub Senior Plus w Olsztynku odwiedziła Barbara Socha, wiceminister rodziny, pracy i polityki społecznej.
Wielkim dla mnie cennym doświadczeniem jest możliwość porozmawiania z paniami pracującymi i w żłobkach, i w domach seniora.
Otwieram tutaj szeroko uszy na różne uwagi i doświadczenia, którymi te osoby się z nami dzielą. Dla mnie celem takim numer jeden jest to, żeby też wnieść dodatkowe spojrzenie tutaj lokalne i terenowe doświadczenia do kolejnych prac, które trwają w ministerstwie.
Regionalne konferencje organizowane przez Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej to okazja do podsumowań i zaplanowania dalszych działań na rzecz seniorów, osób niepełnosprawnych, a przede wszystkim rodzin. Podczas konferencji samorządom zostały przekazane promesy na organizację kolejnych klubów Malucha.
Z takiej orientacji wydaje się, że jest dosyć sporo osób chętnych, które chcą skorzystać z tego klubu. Muszą rodzice wrócić do pracy, a coś z tymi dziećmi trzeba zrobić, więc no, tu jest taka pomoc z naszej strony.
W tegorocznej edycji programu Maluch Plus w 817 żłobkach powstanie prawie 25 tysięcy nowych miejsc opieki nad najmłodszymi.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.